Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj pierwsza niedziela Adwentu, niedziela nadziei. I dlatego zaprosiłam dzisiaj kapelmistrza Adama, bo wydaje mi się, że coś najpiękniejszego, co możemy dzisiaj zrobić, to chwycić jakiś instrument, który ma radosne brzmienie, bardzo radosne.
Hello.
To jest właśnie ukulele i nauczyć się grać właśnie tę piosenkę Nadzieja. Zachęcam wszystkie dzieci, które mają ukulele, żebyście pobiegli do swoich pokoi, przynieśli je, a my w tym czasie będziemy teraz już grali, śpiewali całą piosenkę tak dla przypomnienia. A jeśli są z nami dzieci, które nie znają tej piosenki, to uważnie posłuchajcie. Ona jest bardzo piękna i mówi też o dzisiejszej niedzieli.
No to jedziemy.
Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Zaśpiewajcie ze mną. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. A teraz zwrotka. Przyjmij do serca wiary ziarenko, co drzewem staje się. Potem je zanieś dobrą piosenką, wiarę rozdaje się. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. I wszystkie dzieci ze mną. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. I druga zwrotka. Z nieba spogląda Jezus pogodny, święci niosą wieść. Warto jest kochać sercem łagodnym, miłość największa jest. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, Ten wie. Chciałabym bardzo, żeby dzisiaj ta piosenka zabrzmiała we wszystkich domach, a tam, gdzie jest ukulele, żeby była śpiewana i zagrana. Adam, ja mam ukulele, ale naprawdę nie umiem tego grać.
Słuchaj, zaraz temu zaradzimy.
Dobrze, to ja się uczę razem z dziećmi.
Usłyszeliśmy, jak brzmi całość. Teraz sobie mm, zobaczmy, y, jakie są tutaj akordy. Myślę, że nie będzie nic zaskoczeniem dla nas, szczególnie dla tych, którzy regularnie śledzą nasze odcinki, ale może ktoś do nas dołączył niedawno i wtedy y, może jeszcze wszystkich akordów nie znać, więc teraz sobie je prześledzimy. Pierwszy akord D-dur. Bardzo ładny.
Mam.
Tak, ja osobiście wolę tę wersję. Jeśli ktoś byłby chętny, taka trudniejsza troszkę, ale, y, ale myślę, że będzie bardziej y, łatwiejsza ta, więc przy tej zostaniemy, czyli nadzieja nosi i tutaj mamy G-dur.
O, jaka trudna.
Ci, którzy grają na gitarze, wiedzą, że ten akord wygląda jak gitarowy D-dur.
No właśnie, taka zmyłka.
Mhm, czyli mamy nadzieja nosi niebieską sukienkę.
<laughs>
I tu mamy akord H-moll, czyli tym palcem przykrywamy wszystkie struny, a tym dostawiamy dwa progi dalej.
H-moll.
Czyli nadzieja nosi niebieską sukienkę. Znowu mamy G-dur, bo ta nadzieja jest z nieba. I tu pojawia się A-moll.
O, jaki ładny.
Takie schodki. Pem, dam, dam. Z nieba. Znowu mamy G-dur i, i tu pojawia się kolejny akord A-dur. Bardzo łatwy. I drugie kółko jest prawie takie samo. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. I tutaj, słuchajcie, będzie coś takiego. G-dur i będzie przejście na A-dur, ale nie tutaj, tylko zrobimy, żeby było prościej, przesuniemy o dwa progi i też mamy A-dur.
Mhm. Wow.
Tak, zobaczcie, bo to, to jest praktycznie to samo. Chociaż jeśli wszystkie struny uderzymy, to pewnie nam wyjdzie A-dur siedem, tak?
Mhm.
Ale też pasuje. No dobrze. To mamy refren. Spróbujemy?
Spróbujmy.
Uwaga, czyli zaczynamy od D-duru. Nadzieja nosi niebieską su...
Nosi
H-moll,
sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba.
G-dur, E-moll, G-dur
Każdy, kto kocha, ten wie.
i A-dur. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Nadzieja
D-dur, G-dur,
nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba.
H-moll, G-dur, E-moll, G-dur, A-dur, D-dur.
Każdy, kto kocha, ten wie. Spróbujmy jeszcze raz, Adam, tak samo, dobrze? Tak jak teraz wolno sobie gramy i ja będę cichutko śpiewać, a ty mów te akordy, dobra?
Dobrze. Mhm. Dobra, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Nadzieja
D-dur, G-dur,
nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba.
H-moll, G-dur, E-moll,
Każdy, kto kocha, ten wie.
G-dur, A-dur. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
To już nawet teraz brzmi radośnie. Nadzieja
D-dur, G-dur,
nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba.
H-moll, G-dur, E-moll,
Każdy, kto kocha, ten wie.
G-dur, A-dur, D-dur.
Ale pięknie. Słuchajcie, to mamy.
Mamy.
Może sobie zagramy w tempie?
Dobrze. Mhm.
Spróbujmy, a potem się weźmiemy za zwrotkę.
Uwaga. Tutaj jeszcze, żebyśmy sobie rytmiczną kwestię ogarnęli, czyli mamy, weźmy sobie taki prosty rytm. Na, na, najpierw na akordzie D-dur. Tam, ta. Najprostsze bicie jakie jest. Startujemy. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Prawie dobrze nam wyszło.
Tak.
Ja też się pomyliłem w dwóch miejscach, ale to nie szkodzi.
Słuchaj, bardzo mi się podoba tutaj takie przejście, które jest wymyślone. Tak i potem tak. To jest...
Tak, bo to jest tak się jeszcze, harmonia się jakby uśmiechała do góry, tak?
Tak, dokładnie. A w zwrotce, jak będziemy grali w zwrotce?
Właśnie w zwrotce będziemy mieli podobną sytuację, bo zaczynamy od G-dur i zamiast przeskakiwać tu, będziemy szli do góry.
Mi do se. Ale fajne.
I tutaj pojawia się nowy akord, Fi-small.
O. Uuu.
Czyli tutaj wskazujący paluszkiem tutaj na tej stronie i otaczamy próg dalej tą strunę. O.
Mhm.
Mhm. Czyli mamy G-dur, A-dur, Fi-small i H-moll, który już znamy.
A-dur. Aha. Mhm.
I w zasadzie to już tyle nowości. G, N, dur, A i drugie kółko jest G, A, Fis, H, G, A i D. Lądujemy na D.
Okej, fajne.
Uwaga.
Czyli spróbujemy sobie pomalutku, tak?
Mhm. trzy i cztery i G, A, Fis, H, G, G, A, A, G, A, Fis, H, G, A, D.
Jeszcze raz poproszę.
G, A, Fis, H, G, G, A, A, G, A, Fis, H, G, A, D.
No, mamy to. Bardzo ciekawie się to gra. Tu jest trudny moment dla mnie, przynajmniej ten fis H, ale to sobie można wyćwiczyć. A czy bicie takie samo będziemy robili?
Mhm. Bicie takie samo robimy. Tu mamy lekkie, będziemy mieli takie małe wyprzedzenie w, w zmianie akordów, czyli jest, czyli jakby drugi akord zaczyna się na uderzenie od dołu. Ta, da. Jeszcze raz. Trzy i cztery i. Idźmy dalej. Tu jest, tu jest taka sama sytuacja, czyli tu zaczynamy na raz, a h-moll od dołu.
Mhm.
Czyli jeszcze raz. Idziemy dalej. Tutaj stoimy dłużej na akordach i znowu to samo. Proste?
Proste i bardzo, bardzo radosne. Słuchajcie, to spróbujemy sobie teraz może zagrać całą zwrotkę ze śpiewem, a potem połączyć wszystko.
Dobrze.
Zobaczymy, może się uda.
Trzy i cztery i.
Przyjmij do serca wiary ziarenko, co drzewem staje się. Potem je zanieś dobrą piosenką, wiarę rozdaje się. Druga zwrotka. Z nieba spogląda Jezus pogodny, święci niosą wieść. Warto jest kochać sercem łagodnym, miłość największa jest. Tak, aż się chce wrócić do refrenu.
Nadzieja i D. No właśnie.
Kochane dzieciaki, mam nadzieję, że wielu z Was się nauczy grać. Czekam jak zawsze na jakieś filmiki, ale przede wszystkim grajcie w waszych domach, grajcie w szkołach, grajcie w kościele, niech ta radość Będzie niesiona przez naszą muzykę, a my teraz z kapelmistrzem Adamem pomodlimy się razem z wami, grając calusieńki utwór. Niech ta niedziela nadziei stanie się w waszych domach. Tego bardzo wam życzymy i o to się modlimy, śpiewając i grając. A ja patrzę, Adam, uważnie na to, co ty grasz, bo ja się ciągle uczę.
Trzy i cztery.
Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Przyjmij do serca, przyjmij do serca wiary ziarenko, co drzewem staje się. Potem je zanieś dobrą piosenką, wiarę rozdaje się. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Z nieba spogląda, z nieba spogląda Jezus pogodny, święci niosą wieść. Warto jest kochać sercem łagodnym, miłość największa jest. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja jest z nieba. Każdy, kto kocha, ten wie. Ależ modlitwa, kilka razy się pomyliłam, ale się nauczę.
Inga, jesteś bardzo zdolna.
O, dziękuję. Myślę, że dzieciaki też są bardzo zdolne. Mocno was ściskamy i życzymy wam, żeby ten adwent, który rozpoczyna Niedziela Nadziei, był takim czasem wielkiej nadziei. A za tydzień w niedzielę, kiedy będzie Niedziela Pokoju, już teraz wam to zdradzę, mamy niespodziankę razem z wujkiem Adrianem, więc bądźcie z nami. Do zobaczenia. Pięknego dnia.
Pa, pa.